Vlogmas dzień trzeci. Hej, witam Was trzeciego dnia vlogmasów. Jest ósma dwadzieścia cztery, ja chwilę po ósmej się obudziłam. No i teraz sobie wzięłam laptopa, żeby trochę zacząć montować właśnie tego vlogmasa z wczoraj. No, także jestem w świątecznej piżamce ze Stitchem i chwilę pomontuję, zaraz pójdę zjeść śniadanie, bo po jedenastej wychodzę, bo na jedenastą czterdzieści pięć mam na uczelnię. Skończyłam montować film, zostało jeszcze trzydzieści dziewięć minut, żeby się zapisał, także dzisiaj normalnie uda się na czas. A teraz idę jeść śniadanie. Za pięć minut wychodzę, ale już się ogarnęłam, już spakowałam torbę. E, tak trochę na szybko. Normalnie.
Tak trochę wszystko mi dzisiaj leci. Filmik mam już gotowy, przesłany, yy, wszystko już zrobione, także idealnie. Yy, I teraz yy, zaraz będę jechać na uczelnię. Yy, także zobaczymy się po prostu później, ewentualnie jakieś przebitki. Yy, może ponagrywam po drodze. A, i w ogóle śnieg dzisiaj pada. Yy, nie wiem, czy w zeszłym roku albo dwa lata temu na Vlogmasach też trzeciego grudnia padał śnieg. Yy, także yy, fajnie. Ja już wróciłam z uczelni, trochę szybciej skończyłam ostatnie zajęcia. I teraz chyba pójdę się przebrać. Zaraz Filip robi jeszcze obiad na kolejne dni, plus pewnie dzisiaj na kolację. Później prawdopodobnie już zacznę sobie montować tego vloga. Myślę, że na pewno będzie krótszy <laughs> niż ten wczorajszy. A właśnie, bo w sumie która godzina? siedemnasta dwadzieścia dwa, to za niedługo będzie vlogmas. A, fajnie. Na razie się wyrabiam i się z tego cieszę. Dobra, idę się przebrać i będę robić teraz... Yy... Zgram sobie te materiały, które mam i tam później sobie yy, zacznę robić, bo jutro yy, też od rana na uczelni, także no zobaczymy. Mam już zrobioną herbatkę, jest to tak jak, a nie wspominałam, tak jak pokazywałam, herbata dzisiaj zielona, e, także próbujemy. Herbata dobra, zwykła, po prostu zielona, także y, ona i tak trafi do tych po prostu dobrych herbatek. Jak na razie dobrze idzie, bo to jest trzecia herbatka, która mi smakuje. Y, jedyne co, no to wiadomo, ja, ja później sobie ewentualnie dorzucę cytrynkę, bo teraz już mi się nie chciało. E, ale No tak to dobra, zwykła zielona herbata. Teraz e, chyba pójdę najpierw się wykąpać, e, bo już też mnie trochę głowa boli. E, I jak się wykąpię, to zmontuję sobie dzisiejszego vlogmasa. E, więc dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia jutro w kolejnym. Pa!